Radio Kuropatwa. Radio, muzyka, pogoda. Tak oto zaczynamy dzisiejszy program Historyczna Kuropatwa, moi drodzy. A jak wspomniałem, tematem będą dzisiaj szczodre gody. Cóż to takiego te szczodre gody są? Czy ogólnie gody, skąd one się wywodzą? I co mają wspólnego z naszym Bożym Narodzeniem? Otóż już niedługo, bo dzisiaj mamy 22 grudnia, rozpoczną się święta Bożego Narodzenia. Zatem choinka, prezenty, kolędowanie, 12 pysznych potraw na stole, a pod nimi, pod obrusem siano. Zwyczaje te znane są nam wszystkim już od wielu lat, ale już tak naprawdę niewielu wie, skąd tak naprawdę się wzięły. Niektórzy uważają je za czysto chrześcijańskie, a tu nic bardziej mylnego. Przed chrystianizacją u Słowian były szczodre gody, zwane też inaczej jako święto zimowego stania słońca, tak to się nazywało. To pradawne święto Słowian przypadało w nocy 21 na 22 grudnia w okolice przesilenia zimowego. A jak wyglądało to święto? O tym postaram się Państwu troszeczkę opowiedzieć. Ten czas świętowania się zbliża. Przygotowujemy się do obchodów tradycyjnej Wigilii, tradycyjnej wieczerzy. Poczniemy wyglądać na grudniowym niebie pierwszej gwiazdki, znaku takiego rychłego rozpoczęcia tradycyjnej naszej uczty wigilijnej. A ten prawdziwy powód, który pojawił się u zarania dziejów, to też i słońce, moi drodzy. Słońce wtedy jakby zastygnie na chwilę nad zwrotnikiem Koziorożca. Moment ten wiązać będzie się z najkrótszym dniem w roku, a także z początkiem kalendarzowej zimy. Dzisiaj już zima nastała, o 16:59 dokładnie to się wykonało. Pomimo tych chłodnych i ciemnych skojarzeń, będzie to jednak czas Triumfu światła, wszakże od tej chwili dzień ponownie zacznie stawać się coraz dłuższy. No, wiedzieli o tym dawni Słowianie, ale także i inne starożytne ludy, które w porze zimowego przesilenia rozpoczynały huczne, trwające przeszło tydzień obchody świąt związanych z narodzinami Nowego Słońca. Współcześnie niestety człowiek z naturą ma coraz mniej wspólnego i ten związek właśnie niezmiennie znacznie osłabł, przez co dziś do zimowego przesilenia nie zwykliśmy przywiązywać już aż tak dużej wagi. Mimo to zwyczaj świętowania końcem grudnia staje się nieśmiertelny, choć dziś ten czas inaczej się nazywa, interpretujemy go inaczej dzięki wierze naszej. Wciąż w takiej zbiorowej świadomości wiąże się on też po części z triumfem światła nad ciemnością. Starożytni Rzymianie zimowe przesilenie zwykli nazywać za cesarzem Aurelianem mianem czasu niezwyciężonego słońca. Z tej okazji obchodzili huczne Saturnalia. W tym okresie świętowali również Słowianie. Wśród słowiańskich ludów moment górowania słońca wiązał się z rozpoczęciem celebrowania, które w zależności od regionu i czasu nazywane było mianami święta godowego, szczodrych godów, święta zimowego stania słońca bądź kolendy. Wraz z nastaniem na słowiańskiej ziemi chrześcijaństwa poszczególne tradycje godowe zaczęto interpretować na nowe sposoby, stopniowo odchodząc w ten sposób od dawnego kultu solarnego, czyli słonecznego. Szczodre gody z biegiem czasu przekształciły się we współczesne obchody Bożego Narodzenia. Przyćmione zostały też starożytne postacie słowiańskich bogów związanych z kultem solarnym, czyli Swarożyca, Dażboga i Swaroga. Za sprawą właśnie narodzin Jezusa Chrystusa stopniowo zaczęto zapominać również o Mitrze, Ajonie czy Rysie i innych bóstwach, które wśród różnych słowiańskich ludów utożsamiane były ze słońcem i odradzającym się życiem. Dawni Słowianie wierzyli w to, że zimowe przesilenie było czasem takiej symbolicznej zmiany warty, ustąpienia starego słońca, utożsamianego właśnie z tym Swarogiem na rzecz nowego. W podaniach słowiańskich dobrze zachowała się wiara Swarożego syna, który w zależności od obszaru słowiańszczyzny mógł zwać się Starożycem bądź Dażbogiem. No to muszę trochę to wyjaśnić Państwu, skąd to się wzięło wszystko, dlatego te nazwy też są potrzebne. Poglądy na temat pierwszego imienia są jednak podzielone. Tutaj zostawmy to naukowcom, historykom. Nie będziemy się tym zajmować. Zajmiemy się szczodrymi godami. Szczodre Gody to początek nowego roku, zarówno w tym wymiarze słonecznym, bo dnia przybywa, w wymiarze liturgicznym, jak i też i wegetacyjnym, bo triumf światła daje wszakże ziemi nadzieję na wypuszczenie nowych plonów. Z tego powodu w czasie święta godowego chętnie wróżono również o przyszłym urodzaju. Gody te były szczególnym czasem, w którym cześć oddawano zarówno bóstwom solarnym, jak i innym odpowiadającym za cykl wegetacyjny. Z tego powodu z godowymi tradycjami należy kojarzyć również Welesa, słowiańskiego boga zaświatów i pasterza bydła, wykazującego wiele podobieństw do postaci świętego Mikołaja i zagadkowego Spasa zimowego, pogańskiego opiekuna zimowych zajęć. Tradycja świątecznego wróżenia przyszłego urodzaju najlepiej zachowała się w postaci, i tutaj pewnie Państwa zaskoczę, w postaci turonia, kolędowej maszkary, której cucenie alkoholem symbolizowało początek nowego roku wegetacyjnego. Na uwagę zasługuje również to, że w tradycji słowiańskiej ten Weles kojarzony był z wróżbiarstwem, które szczególnie chętnie praktykowano właśnie w czasie świąt. To chwilka przerwy, teraz muzyka dla Państwa i za moment dowiemy się reszty. Tak, a my wracamy do tych naszych szczodrych godów. Nazwa Szczodre Gody ma rodowód prasłowiański. Wyraz god znaczył pierwotnie po prostu rok. Gody to liczba mnoga, zatem szczodre gody to czas, kiedy jeden rok przechodzi w drugi. No, nieprzypadkowo również w tym czasie wypadają obchody Nowego Roku. Należy przypomnieć, że obchody godów trwały około 2 tygodni. Współczesnym reliktem tych długich obchodów jest pozostałe w zbiorowej świadomości przekonanie, że okres świąteczny trwa od Wigilii Bożego Narodzenia aż do Dnia Trzech Króli. Wyraz gody z czasem zmienił swe znaczenie za sprawą skojarzeń z hucznymi obchodami. Zaczęto nazywać uroczystości weselne, małżeńskie, pewne jubileusze, a także inne święta. Za sprawą tych samych skojarzeń wyodrębnił się również przymiotnik polski w naszym słowniku, w naszym języku godny, określający coś wyjątkowo wartościowego.
Godna powinna być na przykład świąteczna wieczerza, jak i ludzki pochówek. W zasobie słowiańskich przymiotników trudno odnaleźć inny przypadek równie pozytywnie wartościowego słowa. W polskiej tradycji, moi drodzy, jeszcze w XVIII wieku czas Bożego Narodzenia powszechnie nazywano mianem Godów, co zresztą też powtarzam, cytując Państwu rano pewne chociażby przysłowia pogodowe związane z tym, to tam też tak to słowo pada. Tego typu nazwa zdołała zresztą przetrwać gdzieniegdzie nawet do teraz w folklorze słowiańskim. Obchody Szczodrych Godów i Bożego Narodzenia w wielu aspektach są do siebie bardzo podobne. W czasie Szczodrych Godów dawni Słowianie powszechnie zaprzestawali pracy fizycznej po to, by skupić się głównie na relacjach z najbliższymi, przyjmowaniu gości, dawaniu sobie prezentów, śpiewaniu tradycyjnych pieśni. Świętowano do tak zwanego Szczodrego Wieczoru, który przypadał na dzień przed dzisiejszym świętem Trzech Króli. Tradycją tego wieczoru było rozdawanie dzieciom i krewnym upominków i tradycyjnych pierogów zwanych szczodrakami. Ważnym elementem święta godowego były również zwyczajowe pochody kolędników, którzy obchodzili okoliczne domostwa z życzeniami pomyślności w nowym roku. Na słowiańszczyźnie, na słowiańskiej ziemi powszechnie wyglądano ich wizyty, gdyż była ona dla gospodarza takim gwarantem urodzaju w przyszłym cyklu wegetacyjnym, w przyszłym roku. Znakiem rozpoznawczym grup kolędniczych jest charakterystyczna gwiazda, kojarzona dziś z gwiazdą betlejemską, będąca w pierwotnym zamyśle symbolem triumfującego słońca. Tej jedynej nam gwiazdy dającej nam ciepło i też życie, bez której nie byłoby tych wszystkich wspaniałych świątecznych tradycji. Dzisiejsze grupy kolędnicze to swoisty religijno-kulturowy taki miszmasz, można tak to nazwać. Jednakże rdzeń, trzon pradawnych pogańskich kolędników stanowił gwiazdor, czyli ten dzierżący gwiazdę oraz towarzyszące mu maszkary. U dawnych Słowian w czasie Szczodrych Godów pamiętano również o zmarłych, którzy w czasie święta godowego otrzymywali możliwość nawiązania kontaktu ze światem. Zmieniające się słońce i czas przejścia jednego roku w drugi sprzyjały łączności pomiędzy światami. Nic zatem dziwnego, że Szczodre Gody wśród Słowian wiązały się również z oddawaniem czci rodowym przodkom, czyli dziadom, którzy z okazji świąt mogli nawiedzić rodzinne strony. Z okazji święta godowego zmarłych wypadało zaprosić do wigilijnej wieczerzy, a także rozpalić im ognie, tak by nie zabłądzili podczas grudniowych ciemności. Tutaj, moi drodzy, reliktem tych przekonań jest przetrwały do dziś zwyczaj zostawiania pustego miejsca przy stole wigilijnym, które w pogańskiej interpretacji przeznaczone było właśnie dla rodowych przodków. Dawni Słowianie wierzyli również w to, że zwierzęta mogą być pośrednikami w przekazywaniu słowa od duszy rodowego przodka. I w tym przekonaniu można doszukiwać się początków powszechnego dziś przekonania, że w Wigilię zwierzęta mówią ludzkim głosem. A teraz trochę innym głosem zaśpiewa nam muzyka, a ja za chwileczkę przekażę dalszą część informacji dla Państwa. Także sporo już, moi drodzy, wiemy na temat tego obchodów Szczodrych Godów, ale nie wiemy wszystkiego. Nie wiemy wszystkiego, dlatego że no chociażby Słowianie nie mieli języka, nie mieli pisma, nie spisywali tych wszystkich swoich wierzeń, były to tylko przenoszone z opowiadania z pokolenia na pokolenie, choć zachowały się pewne zwyczaje także u Słowian wschodnich. Tam już mieli Słowianie pismo, mieli już alfabet i trochę zostało tych spisanych, a tutaj no to możemy też trochę domniemywać się z różnych wierzeń, nie tylko będących w Polsce, ale także wśród dawnych Słowian w Europie. O zwierzętach mówiliśmy. Symbolicznym zaproszeniem zmarłych bliskich do wieczerzy był diduch. Czyli, cóż to był ten diduch? To był pierwszy zrzęty w czasie żniw snop żyta ustawiany w rogu izby na czas świąt. Był zwiastunem urodzaju, a także takim metaforycznym przedstawieniem przodków. Oznaczał właśnie ten diduch, dziada, przodka. Diduch to również jeden z dwóch słowiańskich ekwiwalentów choinki, moi drodzy. Drugim z nich jest tak zwany podłaźnik albo podłaźniczka, gałąź drzewa iglastego podwieszana do sufitu na czas świąt, przyozdabiana owocami, orzechami i ciastkami, ozdobami symbolizującymi po prostu urodzaj, dobrobyt i siły witalne. W kontekście świątecznego oddania czci zmarłym warto wspomnieć również o kuti, moi drodzy, o kuti. Tradycyjnej wigilijnej potrawie, która była dawniej poświęcana zmarłym przodkom w czasie obchodów dziadów, czyli słowiańskich uroczystości pogrzebowych. Jak to wszystko się wiąże, ile tych zwyczajów powstało wtedy i przetrwało do naszych czasów, przyjęte przez naszą chrześcijańską wiarę. Współczesne obchody Bożego Narodzenia w wielu aspektach czerpią z dawnej tradycji pogańskiej, moi drodzy. Poza wspomnianymi już tradycjami, czyli grupy kolędnicze, puste miejsce przy stole, kutia, ozdabianie drzewka, zwierzęta mówiące ludzkim głosem, wspomnieć należy również o symbolice liczby 12, która wiąże się bezpośrednio z tym, że kalendarzowy rok składa się na przykład i tylko wyłącznie z 12 miesięcy. W czasie wigilijnej wieczerzy przyjęło się to, że na stole powinno znajdować się 12 różnych potraw. Każda z nich była dziękczynieniem za jeden miesiąc minionego roku. Co ciekawe, na czas od Wigilii do Dnia Trzech Króli składa się 12 wieczorów, nazywanych w tradycji mianem świętych wieczorów. Przyjmuje się, że w czasie każdego z nich wróżono o przebiegu poszczególnych miesięcy w nadchodzącym roku. Wracając jeszcze do wigilijnej uczty, warto powiedzieć, że nie bez powodu przyjęło się, że powinna być ona taka sowita bardzo, bardzo dużo powinno tego wszystkiego być. Słońce w czasie zimowego przesilenia potrzebuje ludzkiego wsparcia, tak wierzono, a zwyczajowe przejedzenie umożliwiało takie symboliczne przekazanie energii walczącemu z ciemnością słońcu. Takie wierzenie się utrwaliło również. Najważniejszą spuścizną dawnych pogańskich obchodów Dni Niezwyciężonego Słońca jest jednak po prostu to, że w czasie świąt należy się przede wszystkim cieszyć i świętować, moi drodzy, i być razem z rodziną, z bliskimi, z tymi, którymi których kochamy. Ludzie zwyczajowo od dawien dawna ucztowali i wyprawiali godne biesiady z okazji tego, że dzień ponownie zaczynał się wydłużać. Ale to wróćmy jeszcze na chwileczkę do zwyczajów, ponieważ w niektórych regionach, głównie na Śląsku, w okresie tym praktykowano zwyczaj stawiania w kącie izby ostatniego z kolei zrzętego snopa żyta. Był on zazwyczaj dekorowany suszonymi owocami, najczęściej jabłkami oraz orzechami, zaś po święcie pieczołowicie przechowywany był aż do wiosny. To właśnie z nasion pochodzących z kłosów tegoż snopa należało rozpocząć przyszłoroczny siew. To taki zwyczaj na Śląsku. Innym zwyczajem była kultywowana szczególnie w południowej Polsce, czyli na Podhalu, Pogórzu, ziemi sądeckiej i krakowskiej, na Żywiecczyźnie oraz także na Śląsku, tak zwana, o czym już wspomniałem, podłaźniczka, czyli gałąź drzewa iglastego, którą przyozdobiono owocami, orzechami, ciastkami. Udekorowana gałąź jodły, świerku lub sosny wieszana była pod sufitem. Powszechne było też ścielenie słomy lub siana pod nakryciem stołu. Wszystko to czyniono dla zapewnienia przyszłorocznego urodzaju. Na przełomie XVIII i XIX wieku tradycję dekorowania snopa żyta orzechami, jabłkami, drewnianymi ptaszkami, figurkami z ciasta niemal całkowicie zastąpiono zwyczajem dekorowania choinki. Ten zwyczaj przybył z Niemiec i ostatecznie to właśnie choinka stała się symbolem naszego chrześcijańskiego święta, jakim jest Boże Narodzenie. Zatem pamiętajmy, że wiele dawnych słowiańskich zwyczajów, jak wspomniane już ścielenie słomy lub siana pod obrusem, jest po dziś dzień obecne i powszechnie praktykowane w wielu domach, choć z czasem nadano im chrześcijański wydźwięk i interpretację. Podobnie rzecz miała się z wyrazem kolenda, które pierwotnie oznaczało radosną pieśń noworoczną. Śpiewano ją podczas nocnego odwiedzania znajomych gospodarzy w trakcie właśnie przesilenia zimowego. Z kolei Inna etymologia wiąże słowo kolenda z przeniknięciem na obszar słowiańszczyzny łacińskiego słowa calendae, którym określano początek nowego roku. Taka interpretacja jest zgodna też z tym wyjaśnieniem naszej nazwy Gody. Bardzo ważnym elementem pradawnych szczodrych godów było, jak już tutaj opowiedziałem Państwu, rytualne obchodzenie domów z figurami symbolizującymi nowonarodzone w dzień przesilenia słońca. Triumf słońca, triumf Pana Jezusa to powód do nieskrępowanej radości, moi drodzy. Podobnie jak właśnie zbliżające się dla nas święta Narodzenia Jezusa Chrystusa. A my, czyli Radio Kuropatwa, a szczególnie ja prowadzący dzisiejszy program, chcę życzyć zatem wszystkim naszym słuchaczom wspaniale spędzonych świąt. Wszystko dookoła ma znaczenie. Wkrótce zacznie do nas przemawiać, by cieszyć się i radować. Doceńmy to. Potraktujmy to jako takie przejście drodze ku lepszemu po narodzinach naszego Zbawiciela. Wykorzystajmy ten świąteczny czas na odpoczynek w gronie naszych najbliższych i nabierzmy sił na nadchodzący nowy rok. I cieszmy się triumfem jasności nad ciemnością. I to wszystko, co, moi drodzy, przygotowałem w dzisiejszym programie. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że trochę Państwu wyjaśniłem, co to były gody i dlaczego, co obchodzimy w święta Bożego Narodzenia. I to było też moim celem, <laughs> żeby Państwu opowiedzieć, dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej. Jeszcze raz życzę spokojnej nocy. Powoli kończę swój dyżur przy mikrofonie w Radiu Kuropatwa. Życzę dobrych snów i do usłyszenia jutro o 7 rano. Jak co dzień program poranny od 7 do 9 z małym ogonkiem. Serdecznie na niego Państwa zapraszam codziennie, tylko w niedzielę jest od 8 do 9. Dobranoc.
Our hero, our.